Zdążymy, zdążymy. Nie zdążymy. O, to tego nie miałem, panie. No biegnij, facet. Siemaneczko, witam na kanale, jestem PiterBiscuit, a to jest po rocznej przerwie powrót do Mafii Definitive Edition. Tryb swobodnej jazdy. Zostaje nam dwa zadania poboczne, przypominam, dzisiaj. Jedno chyba z najtrudniejszych podobno, coś z latającym spodkiem. Także jedziemy. Z tego co wiem, trzeba sobie tu przygotować... O, dobra, może najpierw tak zrobimy, bo to chyba nie będzie na czas, przynajmniej na razie. Na biurku pojawi się po zakończeniu tego zadania finalne, i to będzie ostatnie. Natomiast to z tym spodkiem jest tutaj. Jesteśmy atakowani i ruszy na stacji kolejki w Works Quarter. Na odprawę przyjdź nocą, nikomu nie ufaj i patrz czujnie na niebo. Okej. Dobra, tutaj w tej grze powinniśmy zmienić porę dnia na nockę. Żeby to zrobić, musimy przejść do... Jest, jak on idzie śmiesznie po tych spodniach, po tych schodach. <laughs> Do pokoju narad Salieriego w barze. I kliknąć na którykolwiek z tych obrazków. To powinno być zmień porę dnia, a nie zmień pogodę. Czekaj, czekaj, czekaj. Już jest noc? Chyba tak, bo już są pozaciągane zasłony, więc powinna być noc, tak? No coś mi to nie wygląda na noc. Coś tu jakaś pani ściema jest. Tu trzeba było... Jeszcze raz. Chyba że... A, przepraszam, to chyba na ten obrazek, gdzie jest noc. O, tutaj, gdzie jest taki... O, i teraz jest okej, dobra. <laughs> No widzicie, nawet ja się pomyliłem, bo tu jest dzień na tych obrazkach, a na tym jedynym jest taki wieczór, właściwie nie noc. Nie wiem, która tam godzina, nieważne. Dobra, teraz pójdziemy się wyposażyć w giwery. Niby zadanie trudne, inni mówią, że proste. W jakichś tam poradnikach czytałem, nie będę ukrywał. Mówili, żeby sobie przestawić na jakiś tam poziom średni. Co ja tu w ogóle mam? Aha, mam Tomiego złotego i mam rewolwer. No dobra, no to w sumie niepotrzebnie tu lazłem. Pistolet taki dam do strzelania nam będzie potrzebny, bo Weźmiemy sobie, o, to. Polecają wziąć ten motor. Dobra, jedź. Troszkę gra się baguje, zauważyłem. Nie wiem, o co chodzi, nie ogarniam tego. O właśnie. Wywaliło mi do pulpitu. Coś tak dziwnie. W ogóle jakiś launcher mi się odpala. Z 2K Games. W ogóle nie wiem, co oni tam podpierdzielali. Totalnie jakaś schiza jedna wielka. I my mamy jechać, z tego co wiem, tutaj, do tej budki telefonicznej. Mogłem sobie jakiś płaszczyk wziąć. O, ale fuks. Dobra, nie zdziwię się i nie zdziwcie się, <laughs> jak będą cięcia. Bo jak będą cięcia, to oznacza, że akcja była gruba. Kurczę, to tak jakby też popadło trochę ślisko, kijowo. Także kończymy tę serię. W końcu. To ciekawe, bo w listopadzie był ostatni odcinek, a ja akurat teraz jest listopad <laughs> i zakańczam to po roku czasu. Masakra. Na co? Dobra, spoko, luz, facet. No dobrze, odbieramy phone. Diabły z kosmosu porywają naszych obywateli i zastępują ich klonami. To goni ich statek i zniwecz im plany. Jeśli ci się uda, otrzymasz ode mnie stosowne trofeum. Ta wiadomość ulegnie samozniszczeniu za 5 sekund. No dobra, i się teraz zacznie jazda. Jest! UFO, panie, UFO. Odpalaj ten motor, człowieku. <gasps> Pierwszego gościa porywają. Chyba spieprzyłem to, nie? Chyba tak. Kurde, nie zdążyłem. Już w topa. Okej, trzeba w statek strzelać. No, co, zabiłem ją? Aha, bo ona spadła, no w sumie ta. Dobra, nie wiem, gdzie my w ogóle mamy lecieć. Chyba na... Czekajcie, taki szybki myk. Chyba gdzieś tu... Nie wiem gdzie, nie wiem. Gdzieś tu się jechało chyba... Nie wiem, czy nie na centralną wyspę od razu trzeba było lecieć. Tu jest trochę zmyła podobno. Nie wolno się patrzeć na to, gdzie ten stateczek leci sobie, bo... Właściwie to już nawet nie wiem, gdzie on jest. Już go zgubiłem. Ups. A, tam jest. No kurde, jak ty hamujesz, człowieku. Mówiłem, że to jest lipa. Teraz ja nie wiem, gdzie on pocisnął. Czy na wyspę środkową, czy tutaj gdzieś na te miejscówki.
Ale ja się motam po tej mapie, wam powiem. Nie mogę się odnaleźć, Jesus. Nie mogę się odnaleźć w tej nowej mafii. Mimo że już tyle czasu ją tu przegrałem, to jednak gdzieś tam w głębi dalej mam te przyzwyczajenia starej mafii. A, gdzieś ten stary plan tej mafii z poprzedniej edycji siedzi w głowie. Chyba nad centralną wyspą mi się tak wydaje powinienem być już, nie wiem. Ale mogę się mylić, także nie widzę, gdzie to UFO jest. Wszystko mi się trochę zlewa w tych światłach. No nic, zaryzykujemy, polecimy tutaj. A! O fuck, skacz! Zdzichu, nie! Ale numer. Aha. Trochę. O, jest, dobrze, mamy znacznik. Dobrze, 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 dobrze. Tommy, Tommy, Tommy. Nie wiem, czy tędy, czy co. Dziwne, że policja nie reaguje, nie? Na UFO. Wszyscy sobie... No i macie. Powtóreczka. <laughs> Powtórka numer 2. Pam, param, pam, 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 param, para. No, dobra, będzie się później się napinać. Próba numer 3. <laughs> O, numer 4 próba. <clears throat> Próba piąta albo szósta. Już musiałem światło zapalić, bo się zaczyna ściemniać też u mnie. <laughs> Siódma próba. <laughs> Dziewiąta powtórka. Numer 10. Próba. <laughs> Masakra. Chyba wiem, dlaczego się tak wstrzymywałem z tym odcinkiem przez rok czasu. Zaczynam rozumieć. <laughs> Udała się wam ta misja? Dajcie znać. Po ilu razach.
Właściwie wcale nie trzeba szybko przez ten most zapieprzać, tylko no właśnie, no Tomek, dawaj, dawaj chłopie, bo ty normalnie śpisz. Ja nie wiem, czy ja to przejdę, to jest tragedia. Tragiczna ta misja. Misja, zadanie, quest. Gdzie się pchasz tą parówą zieloną? Barani, dobra, tu się ustawimy. Okej, i teraz najlepiej by było... O, dupa, najlepiej by było, najlepiej to już by się było tu znaleźć. <laughs> Dobra. Yeah, I'm crazy. Yeah! O cokolwiek im chodziło. Dobra, ciśniemy. Crazy! <laughs> Tomek, to lepiej byś na koniu chyba jechał niż na tym skuterku, ja nie wiem. Trzeba było jakiś inny pistolet wziąć, chyba półautomatyczny, może nie ten rewolwer, bo ten rewolwer to taka trochę bida z nędzą. Chodzi o to, że bardzo mało kul ma w magazynku załadowana, czy załadowaną bębenek ma. Trochę słabe to jest. Ta liczba tych kulek. No i... Oho, już porywają. Mam nadzieję, że zdążę, bo to jeszcze ciężka droga przede mną. Jest, dobrze. I teraz najlepiej by było jechać... Tak, tak, tak i tak. I tu pod chyba gdzieś w tą miejscówę. Tylko że pojedziemy sobie dalej prosto. Co to jest, kurwa? Ciekawe, ale mi tu... A to cwaniaki. A więc oni wiedzieli, że najlepiej tą drogą będzie cisnąć. Tak, i tutaj dokładnie tak jak pokazuję. To jest najszybsza możliwa droga podobno.
Pod warunkiem, że mi nic nie wiedzie. Tu najgorzej te serpentyny. Nie wiem przy którym razie, ale tutaj na tych serpentynach poległem. Poległem przy tych serpentynach. Jest tak wredna ta droga, on tym motorem tak jakby jaką kosiarką jechał co najmniej. Ja jeszcze nie wiem, jak to będzie pod latarnią, bo docelowo pod latarnię mamy cisnąć. Chyba się udało. Chyba. O. Jest, mamy to. <laughs> No i co? Ciśniemy pod latarnię. Ciekawy jestem, czy ktoś to za pierwszym razem przeszedł, ale powiem wam, że jest naprawdę trudna, trudna, trudna jazda tym motorem, bo sama... Nie wiem, czy tu jeszcze jakiś czas mam, czy nie. Kurde, nawet nie pamiętam. Nigdy tutaj w sumie nawet nie pamiętam. Nie pamiętam, co było w poradniku napisane. Już się poradnikiem, kurde, kierowałem. Nie mógłbym tego na wprost, nie, chyba, bo bym się zabił, zginąłbym. O, teraz mi czas doliczają. No, grubo. Autorzy gry tutaj dali niezłe tempo, podkręcili. Pamiętam, jak mówiłem wam, że zdaję sobie sprawę chyba z tego, dlaczego w końcu, dlaczego tych zadań nie było w głównym wątku gry, bo prawdopodobnie ludzie by się zniechęcili i to tak dosyć grubo. Wysiadaj! Ja pitole. A co to, kosmici? Wow! Myślałem, że tu będą jacyś tajniacy. Attention, attention. Już? Oh shit. Gdzieś chyba apteczka ma być, ale nie wiem.
Back me up, fellas.
Zgiń śmieciu w końcu. W co ja mam strzelać? W UFO? Udało się chyba, nie? Jest! Ja nie wierzę. Udało się chyba. O Boże, za 10. razem. To był strzał w dych. <laughs> Masakra. Ale furę jaką fajną mam. O, o. Co to było? Tajniacy. No dobra, zrobione UFO. Strój obcych. Napiszcie w komentarzu, jeśli ktoś to przeszedł, za którym razem udało ci się tą misję, tą zadanie poboczne przejść. To było przedostatnie zadanie. Ostatnie zadanie leży na biurku. Gdzieś tam w którymś z tych pokoi. <laughs> I widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć. Kurde, za daleko jestem. Fuck, nie zdążę znowu. No nie. Serio? Spieprzyłem to. Gdzieś tam z tyłu głowy cały czas mam tą starą mapę. Oj, Tommy, Tommy. Oj, dupa, Jasiu, karuzela chyba. Nie zdążę. Ja pitole. Jakie to jest wredne. To jest niemożliwe do przejścia. A co się stało, że ja nie widzę znacznika? Hello. Gdzie moja nawigacja? Co się stało? No nie zdążę chyba. Ja pitole. Kurde, no. No nie, Tomek. Tomek. Coś ci się stało? No tak. Okej, spoko. Też tak ważne. <laughs>